Dzień dobry. Zwycięzcą jest Soulfend Nitro. Gratulacje. W dzisiejszym giveawayu możecie zgarnąć takiego kałaszka, a wszystko, co musicie zrobić, to napisać słowo kluczowe z dzisiejszego odcinka. Powodzenia i miłego oglądania. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na zimowej mapce. Ze mną dzisiaj Archibald, a.k.a. Vio Vio. <laughs>
Siema.
Co to za nick? I dzisiaj AWP-ki. Ostatnio mieliście tutaj kałaszka śmiesznego. Teraz akurat nie znalazłem. O kurwa. Już mnie przestraszył. To ty awczysz?
Już wróciłem, mała przerwa musiała być zrobiona.
Dobra, czekaj, jaka była komenda na restart?
No, restart game.
MP.
Jeden. Restart game.
Dobra. Zaczynamy, widzowie. Troszkę przedłużone. Pierwsza połowa, 1 na 1. Na AWP-ki. Kupować niestety nie można. Ciekawe, czy tego balona da się rozwalić. Nie mogłem tu przetestować. Tam chyba jakiś tepek będzie do tego balona.
Może wejście. Nie.
W ogóle plan jest, żeby nagrać hide and seeka, tylko potrzebuję ludzi. Więc jeśli ktoś by chciał, dawajcie znać w komentarzu. Widzowie. Widziałeś mnie, czy przez ścianę? A, widziałeś mnie.
Końcówka głowy.
Ja na skopika próbowałem strzelić. No ale da się wejść na balkon. Znaczy na balkon, ale nie wiem, czy na balon się da wejść. No, naczki, naczki, naczki. Daj mi 3 rundy wygrać. <laughs> Chcę mieć 850.
Widzę, że gra.
Oj, oj, oj. No, Archibald dobry w komputer jest. Ciężki przeciwnik się trafił. Kurde, a nie wiedziałem, że tam się da wejść na ten tył. Kurde, dobra informacja.
Ja się rozglądałem i zobaczyłem po prostu.
A. <laughs> Ale ten Mikołaj mnie wkurwia. <laughs> Na tym.
Zostaw go, spoko ciut.
Nie wiem, czy taki spoko.
Gdzie ty jesteś?
Sześć, trzy rundy, to trzy rundy z Guild Eaglem zagram. Pod rząd.
Nie, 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 to był żart. <laughs> Ja po prostu tak ogadam.
No. Ustawione odcinki, jak widać zawsze.
No, no.
Nie dajcie się oszukać.
Dokładnie. <laughs> Kurde, tak mało gadam dzisiaj na tym odcinku, a to przez zmęczenie też między innymi. Jeszcze nie spałem, muszę się przespać do pracy dzisiaj, byłem taki unlucky dzień. Nie wiem, jakoś spać nie mogę.
<clears throat> Xeonis tryharduje po prostu.
Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. To, żem wybrał AWP.
No to szkico. O kurwa, co?
A dostałeś jedną. No kurde bale.
Ja dostałem w ciałkę.
W ogóle widzowie, napiszcie, nie wiem, słowo klucz dzisiaj to Gengar. O, możecie napisać Gengar, żeby wziąć udział w giveawayu. <clears throat> Ostatni odcinek był najkrótszy, ten pewnie będzie średni, takie z 15 minut mi się wydaje. Szybki wpierdziel obskoczę. Aj. Za wolno, za wolno.
No.
Ty ciekawe.
Najpierw kieruję go do 10 tysięcy elo, teraz mu wpierdol trzeba spuścić, żeby się nie poczuł.
No dokładnie. Ale 12 już wbiłem solo.
No. No. Oddałem strzał u ciebie w ogóle?
Nie.
No, nie był dźwięk.
A też miałem tak ostatnio. Strasznie często takie coś jest. Tak mnie tiltuje, jak słyszę, że oddałem strzału, a kurwa de facto nie oddałem tego strzału. To jest tak irytujące.
No.
Ale no cóż poradzić. Miejmy nadzieję, że naprawił tą grę w tym roku. Chociaż częściowo.
Nawet nie widzę.
Co?
<laughs> Nawet cię nie widziałem. <laughs> Trochę trzeba przetrollować.
Dostałeś z tego? Z AWP wcześniej?
Dwa razy przez ścianę. Ty dostałeś w stopę?
No, dostałem w stopę.
Jeden.
Na sam pierwszy strzał.
Kurwa.
A się nie wiedziałem, czy cię trafiłem, czy cię nie trafiłem z tego. Z tej AWP ten strzał. No. Najpierw bounce'ik, teraz ten. Zimowa mapa. To powinno być wcześniej nagrane. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, co ty kurwa na shifcie chodzisz?
No przez chwilę, bo szukałem cię po dźwięku. Ajaj.
Weź kurwa shiftować.
Nawet nie słyszałem nawet ten. Na początku biegłem, ale potem cię nie słyszałem i nie wiedziałem, czy wchodzisz na wieżę, czy gdzie.
Ja ciągle skaczę, biegam. Zahaczam te drabiny, żeby było wiadomo.
Właśnie nie słyszałem, że ani razu drabiny, wiesz? Dlatego myślałem, że ty na shifcie gdzieś chodzisz.
No tak. Nie, ja nie shiftuję. No, oko.
W końcu się udało. Po trzech, czy tam czterech próbach. W końcu się udało. Chociaż jeden noskop zaliczony. Teraz już mogę przegrywać. <laughs>
Mówisz, to już według tego, według planu gramy?
Tak.
Co ustaliłeś?
Teraz już mogę przegrać.
No, według scenariusza. <laughs> Nie zrobiłem strafe'a.
Ej, ale powiem ci, że kurde bele, no, dostałem tutaj skinki kolejne. Super, super. Ślicznie dziękuję. Panie Orzeszku, pozdrawiam.
O chłapy dostaję.
Te ja lubię, bo trade-upy mogę z tego robić. Szczególnie te trade-upy się przydają na ten, z tych kolekcji Overpass itp.
Klasa.
itd. Zlałeś mi się, kurwa, z tłem.
Ej, człowieku, jak ja na najniższych gram, ja cię nie widzę na taką odległość. Dlatego raszuję co rundę.
<laughs> Czemu mi pokazujesz, że mam czwórkę? Co jest nie tak? <laughs> A i literalnie mi się zlaje z drzewem. Nie wiem, może mam za ciemną grę ustawioną, bo szczerze przyznam się, widzowie, zmieniłem sobie trochę ustawienia graficzne, bo że myślałem, że dużo razy mówił mi ktoś, że mam za jasną gierkę. Teraz sobie zmieniłem, mam dość ciemno tą grę. A i sensa też zmieniłem, by the way. Z 1.84, 1000 dpi na 800 dpi 1.20.
No. Ile ty miałeś sensa wcześniej?
1000 dpi w 1.84?
Dobrze czujesz?
Stary, to przyzwyczajenie straszne było.
Ja grałem na 500 i 0,7.
Ale też zapominasz, że ja grałem na tym, na innej rozdziałce niż ty. Ja grałem na 16:9, 2050 na 1440 czy coś takiego? 2020?
Jak nop. Jak nop na 16 na 9.
Nie, no musiałem, bo nie mogłem ustawić tego, żeby mi nagrywało, kurwa, pod 4:3, bo mi się coś zbugowało. I dopiero teraz się dowiedziałem, że muszę pozwolić grze używać third party program, kurwa.
No to.
Bo zmienili to. Kiedyś nie trzeba było. Jakbym wiedział od razu, to pewnie byłoby zrobione. Pewnie bym grał 4:3 cały czas, nie?
No.
Ale musiałem zmienić. I się już tak przyzwyczaiłem do tego 16:9 po czasie.
No to się odzwyczaj.
A teraz wróciłem do 4:3. Jest dużo wygodniej. Tylko problem jest taki, że mniej widzę, nie?
No, jak jeszcze grasz na najniższych, to wtedy dobrze widać na więcej niż 10 metrów.
Znaczy nie, chodzi mi o to, że mniej widzę w... No skopy to kurwa nie to. <laughs> Nie siadają te skopy.
No, to no scope.
Słucham?
Ja tam pierdolę te no scope'y.
<laughs>
Wiesz, że ja za WP nie umiem grać.
Ja wiem.
Jeszcze nie wjebał na minę.
Ogólnie to miała być kurde mapa z Nabakurim.
O, jeden kliknął strzał.
Takiej strasznej tragedii nie ma. 7 rund wygranych, nawet jeśli to przegram, to idealnie. <clears throat> Chyba tylko jednego, tego 1 na 1 wygrałem so far, ale to też dlatego, że no kurde, nie mogę wygrywać.
Scenariusze nie pozwalają niestety.
No nie pozwalają niestety, nie pozwalają mi tryhardować scenariuszy. I znowu cię nie słychać, nie? O, teraz dopiero cię usłyszałem.
Ja się słyszę gdzieś, nie wiem gdzie.
Ej.
Niestety scenariusze nie pozwalają wygrywać gierek. Nie, przepraszam, z Rewestem wygrałem wszystkie, ale to tylko dlatego, że on kurwa ma, nie wiem, 3 godziny, to już teraz ma z 50-60 godzin. Ale jak pierwszą grę z nim nagrywałem, to miał chyba pół godziny kurwa w CS-ie. Myślałem, że na górze jesteś. Ajajajajaj.
Szybszy pik, lepsza reakcja, dziadek.
No, ja już emeryt, ja już emeryt.
Już nie do grania w CS-a stary.
Zaraz będę zakładał kurwa konto senior Wakos, kurwa.
No nie wiem. Co możesz najwyżej Hearts of Iron grać już teraz.
Nie no, aż tak źle to nie jest. W Gothica jeszcze dam radę.
O kurwa.
Ty literalnie patrzyłem w górę, nie?
Ja myślałem, że ty nie spadłeś. Nie słychać na tej mapie przez ten śnieg. Zamiast normalnych dźwięków.
<laughs>
Nic nie słyszę.
Ja też nie. Nie no, tak najlepsza mapa to Bounce. Widzowie, a i by the way, dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć takiego hide and seeka czy coś.
<laughs> Zaspamił w ciałko. Ja to specjalnie nie oddawałem trzeciego strzału w ciało.
Ta.
Mogłem ci z Digla dojechać.
<laughs> Mogłeś, ale nie zrobiłeś tego. No, następny odcinek to może będzie hide and seek, zobaczymy.
Nie będę tak.
Pomyślę, może tak z 10 osób jakby się udało zgarnąć. Więc piszcie komentarze, zapraszam. Ostatnia runda. Ty, kurde, jakbym teraz przegrał. To nawet szybko poszedł ten odcinek, to jestem zdziwiony. Nie tak jak te pierwsze odcinki, co po 30 parę minut trwały. To była przesada. Trzeba dobierać takie mapki jak te tutaj.
No na kałachy byłoby szybciej.
No to się zgodzę.
Ja cały czas na drabinie byłem, kurwa. Albo nie mam.
Dobra, pierdolę, biorę to AWP.
What are you pierdoli about? <laughs> Dobra, widzowie. Win albo lose. Nie ma nic pomiędzy. Znaczy remis albo lose.
Jeszcze remis.
O. Tak więc dzięki śliczne.
GG.
Ze mną był Archibald dzisiaj. Dziękuję ślicznie.
Dzięki.
No i zapraszam do zostawienia suba, łapki w górę. No i pamiętajcie o tym, żeby wpisać hasło odcinka, aby wziąć udział w giveawayu. Trzymajcie się, cześć, cześć.